Aha. No spoko. Dobra, to będę musiał jakoś to przekonwertować. Siemka. Aha.
Hi guys.
Hello.
Hello.
Mm. Siemka, y, to jest ostatni ogólnie mecz na... Prawdopodobnie ostatni
Nope.
Yes.
y, na moim Smurfie, więc postanowiłem go nagrać. Mam nadzieję, że to jakoś pyknie tam. I że uda mi się wygrać i nie zamykać.
Tunnel steps.
Ogólnie pozmieniałem trochę ustawienia, jak widzicie, i mam więcej F P S-ów. Ci, co są na live, to wiedzą, ile zazwyczaj miałem. Trochę nogi połamałem, nieważne.
Short. One short. With the bomb.
Gorzej jak będą się cofać, co? Okej. Trochę tu porobiłem. Ale... Kurde, dostałem banie.
Mid.
Nieźle. Two shot. Podamy fake info oczywiście, bo czemu nie? Kurde, coś się stało, że nie mogę ten, że nie mogę... Czekajcie, muszę wyłączyć face'a.
Nice.
Coś się stało, że nie mogę nagrywać. Nie wiem co, nie wiem jak, ale good job.
Nice.
Ale tu ugrali, więc super, nice. Ogólnie to wpadajcie na mojego hitboxa, link w opisie. To taki darmowa reklama, żeby być na bieżąco, bo wszystko nagrywam na live. Chyba to nagram na live, jeśli to w ogóle będzie na YouTube'a. Nie wiadomo. Dobra, jeśli oglądacie live'a, to wiecie, że gram często bez Kevlara, ale z lepszą bronią, bo według mnie Kevlar nie ma znaczenia, a broń już tak, bo jestem przyzwyczajony do M-ki.
Short one, short.
Tak samo do A W P-ki. Okej. Okay. Za niedługo przekroczymy sto followersów, więc tak trochę
Short. Bomb short.
tak trochę zrobiłem filmik, to znaczy robię filmik na tą okazję, więc się pojawi.
Two short.
Good job, nice.
Nice.
Tutaj widzę, że team sobie radzi beze mnie, to bardzo fajnie, mi się podoba. Ogólnie gram na jakiś D M G, jakieś le było w sumie w poprzednim meczu. Na double kałachy, coś takiego. Tam jakieś w ogóle goldy się trafiały. Ale myślę, że mnie tak wywali D M G albo double kałachy. To jest taki mój traf. Możecie teraz w komentarzu napisać, co mógłbym trafić, nie? Według was. Miałem kasa, nie kupiłem Kevlara. Fuck me.
Dobra, na razie mogę tak sobie stać bardziej agresywnie, bo zauważę każdego flasha, każdego smoke'a i tak dalej, więc mogę się obrócić o dziewięćdziesiąt stopni. To tak samo jakbym ob- obrócił się do tyłu i szybko do przodu.
Middle to short.
Znaczy szybko sto dwa, sto osiemdziesiąt, tak? dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni. Ale zamówiłem przez chwilę.
One short.
Dobra, spróbujemy tutaj trochę popykać ludzi. Już wątpię, żeby to było.
Still one short. Mid. Tunnel full of D.
No, short. Albo upper mid, jak to woli. Kurde. Nie wiem, czy oni... O, ostatni jest lol. Ja przyszedłem na deathmatcha, żeby zobaczyć stream.
Stay B.
Jak B? Jak B, lol. Ja jestem na B. My friend. Może być w tunnelsach. Chyba o to mu chodziło. Dobra, zruszujmy, no potrzebuję killa. Mm, dobra. Nie dostanę. Mam jednego i już więcej chyba nie dostanę. Shit. Czy on czasami nie miała W P? Chwila, chwila, chwila. Nie, nie miał. Dobra. Ale jak widzicie, udało się zagrać z Kevlarem. To znaczy bez Kevlara, a z bronią. Dobra. Ogólnie przepraszam za ten pasek zielony i za to, że tutaj jest. E, tak samo netgraph. Jeśli ktoś chce włączyć, no to netgraph. Nie, czekajcie, net... Jak to się wpisywało? Net ukośnik graph jeden. Wpisuje się i jest normalnie. Dobra, będziemy słuchać trochę. W sumie to bym zrobił coś takiego. Zrobię tak.
A V P, T-spawn.
<laughs> Dobra, szybko się tu ukryjemy. Biegają. Lower tunnel, I think. Nie no, mam tylko... Mam tylko smoka, nie będę go rzucał. O, widzicie? Mówiłem, że lower tunnel jest. A, but. Short już? Niemożliwe. A może jednak? To jest też moja ulubiona pozycja mega. <laughs> Ej, ale nikogo tu nie ma.
Okej, jest na longu.
A spot. Short probably.
Wait, wait, wait. They have not enough time to plant bomb. O, tutaj pro English. Nie no, żartuję. Nawet pro nie było. Jest dwójka na dwójkę. O kurde. Dobra, ja się ukryję. Będzie spoko. Szkoda tylko ich pikować, bo albo zginę. Teraz mogę kogoś tutaj schwycić może. Myślę. Dobra, mam osiem tysięcy, ktoś chce dropa. Nikt. Dobra, dokupię trochę itemków. cztery zero. Luźno, luźno. Szczególnie, że jeszcze tamci nie dostali kasy, tak? To w sumie bardziej ja wyszedłem na plus, bo chyba dostałem więcej nawet. Dobra, to sobie zrzucę takiego smoka a la offensive, offensive aggressive. I sobie popiję. Dobra. Są na midzie. Standardowo. Będą chyba wchodzić midem. O kurde. No powiem, że to ta akcja była mega, mega ryzykowna. Nie no, ja nie będę raszował, jak jest piątka. Na pewno jeden jest w upperze. Albo w down, albo w lower. Upper, lower, coś takiego. Oh my fucking god.
Two mid.
No tak, ale jak ja zraszuję, to będzie Lipton. Dobra, oni są short. Jednak. A, mówiłem, że jeden jest upper.
One short.
Mówiłem, mówiłem. Dobra, idę stąd. Żartowałem sobie. Mm, dobra. Mm, kurde, to jest najgorsze, nie?
One short.
Co ty mi powiesz? Ej, naprawdę nie wiem, co mam zrobić teraz. Bo nie wiem, gdzie on jest. Słyszę cię.
Maybe rotating B.
Cii! Czemu on gada? W sumie to mógł. Ale znowu dziesięć sekund zostało. O Boże, jakie... O kurde. O, o. Aha. Nie wiem, co mam zrobić. Aaaa! <laughs> Ale dobrze, zagrałem na czas. A w ogóle zauważyłem, że wszyscy zginęli i musiałem run away.
Mid, you can drop.
Bo trochę nie rozumiem, o co mu chodziło. Właśnie dobrze zrobiłem, że się ukryłem. Ale nie mogłem trafić.
Okay.
<laughs> Co za fail, Boże. Trafić w typa. Ale w sumie dobrze, że nie trafiłem, bo bym poszedł po tego jednego killa. Zając mnie. Dobra. Znowu passive aggressive. Ja sobie mogę. Znowu tutaj hashtag powtórka. Yy, i się napić kolki. I wchodzą shorta. No to ja sobie odbiję miedzika, jak zawsze.
Two short.
O Jezu, jest on.
Three short.
<laughs> Jeszcze mi podkładki zabrakło, nie?
One more short.
Żeby zrobić full obrót.
One big box.
Dobra, i teraz pomyślmy, gdzie on może być.
Short.
Short.
Last short.
No dobra, no to jak short.
A W P.
Jak hashtag short, to hashtag short. Jeśli chcecie wiedzieć, na jakich ustawieniach gram, to powiem, że wszystko na low, nie? Proszę bardzo. To są moje ustawienia, możecie sobie szybko tym zatrzymać film. No, zrobimy tak. No jestem ciekaw, czy on ogląda jakieś poradniki. Zazwyczaj tam mówi, żeby stać.
Nice.
Dobra, tu jest jakieś takie skiny. Tu jest taka jakaś A W P, którą bardzo kocham. Więc sobie zagramy z A W P. Chciałbym wiedzieć tylko, czy jest z prawej, czy z lewej. Resztę to tam. Ale jestem dobrym człowiekiem, dropnąłem, no. Kurde. Ale za to mam lagi jakieś dziwne.
Thanks for the drop.
O, jeszcze wystakowali chyba. A dobra, wyrąbane mam w sumie. Idę sobie B. Jest ktoś. Nie trafiłem. two B, two B, two B. They are rushing, rushing. <laughs> Rushing, rushing, yo, yo, yo.
One mid. Scout.
O Jezu, na shorcie jest. A nie, to jest ten. Niebieski. Zauważyłem. Ale zginąłem głupio, ja pierdzielę, no nie. No i to jest chyba przegrana runda już.
Two B A V P.
Chociaż trzy na trzy. I w sumie na, nasza trójka z górnej tabeli przeciwko trójce z ich dolnej tabeli. Nice. Naprawdę, naprawdę to jest gorsze niż strzelanie w plecy. Przecież powinien tamtego zabić. No ale ugrać rundę ugrałem. Stary, uciekaj stamtąd. Oni se rzucili mało pakę. Boże, co to za poziom.
Nie no, ja też czasami nie myślę. Nice try. Jeśli nie, nie wiedzieliście, co to ten skrót znaczy, no to to jest nice try. Sam to odkryłem. Naprawdę. Dobra, ja nie potrzebuję. Dobra, koniec grania za W P. Przynajmniej na tej mapie. Ja potrzebuję takiej osoby, która mi powie, że ten... Mm, która mi powie, po której stronie jest. Na przykład tamten typo był po lewej stronie. Potrzebuję jakiegoś takiego dobrego info. Kurde, stary. Zrąbałeś to. Ale dostanę zaraz. U, panie. Dobra, passive aggressive. Ale to jest taki passive aggressive bardziej. To znaczy aggressive aggressive bardziej. Ja sobie mogę sobie przeskanować ładnie. Chyba nawet tam trafiłem kogoś. Jeszcze sobie dorzucę chyba mało. Dobra, oni idą chyba shortem.
One short.
O, chyba na pewno. Teraz chyba to będzie wjazd na shorta już. Że już, że teraz.
One tunnels, one short.
A już short, że short. Może. Ale gdzie jest ten typ?
forty H P, short.
Przecież on będzie... Musi plantować, ziom.
One mid.
Plantuje. Fucking kurde. Jezu, nie trafiłem. Long.
Last forty H P.
Long, long, long. Good job.
Nice.
I znowu nie trafiłem, nie? Przez skrzynki. Ja pierdzielę. Ale bez streama mi lepiej idzie. To znaczy bez nagrywania. Dobra, osiem sekund. I siedem jeden. Ale że spoko. You lost auto? Jezu, on był z autokampu? On mnie zabił z autokampu? What the hell? To tym bardziej miałem szansę. Ale to jest głupie. Głupia gra, nie polecam. Dobra, ale dalej idę to B. Bot Rudolf. Śmieszne. Mam cztery kile, nie? A w poprzedniej chyba nawet otwierałem. Albo... A no, w sumie nie wiem, w której. O kurde. A nie, odbiłem. Dobrze. Nikogo tu nie ma. Na pewno chcesz to zrobić?
Patrzcie, co zrobię. Posłucham. I tu tak zrobię. Bo jak ja mam to odbić, żeby to tak fajnie trafiło? O. Ej, to nawet głupie nie było. Bo tak to bym trafił tu.
Lower tunnel.
Może nie?
It's B.
Zobaczymy, gdzie to padnie.
Quantity.
A, tak to padnie.
six H P.
Poświęciłem prawie życie, żeby zobaczyć, jak spada e, flash tak odbity.
B. It's B.
Boże. Jestem. Ja pierdzielę, nie trafi. On z kucaka mnie zabił, lol. Upper tunnel. Good job. Ale to jest nie fair, bo oni się bawią w jakieś A W P i w ogóle. No jestem ciekaw, co się wbije na tym koncie.
Orange def and mid maybe.
O. Wziął pakę. Ale wiecie, co ja bym zrobił? Bym poczekał i bym wrócił na B. I on chyba tak zrobił. A nie. Ale głupi, lol.
Nice.
Albo w sumie nie wiem, ile miał czasu do końca, ale może bym nawet Tero obiegł. I sobie longiem. Mogę? Dawać to. Chwila, bo ja już nie ogarniam, co, co ja mogę wziąć. Ale jest, ja też wziąłem. Dobra, dajcie mi to. Thanks for the drop. Będę taki miły i powiem, że dzięki za drop. Żeby nie było. A, to jest bezne, beznadziejne nade. Nie podobało mi się. Ja bym sam się nie spodziewał, że mnie to zruszował. Hmm, ciekawe. Ja jakoś nie widzę. Jezu, ostatni został, naprawdę? I taka zabawa z nimi. Wszyscy grają au- autokampanię. Ej, lol. Teraz właśnie założyłem, że będę mógł nagrać poradnik o tym, jak przyspieszyć C S A. Nice. Mm, dobra. Zrobimy tak. Zrobimy tak. O, tam są.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Zapomniałem powiadomień usunąć. Jezu, przepraszam. Ale jako, że to jest stream, no to tutaj trzeba powitać followę.
One upper. forty H P.
Followa.
Lower, lower. Go.
Followa, może jak słabo to brzmi. Followa, to znaczy followerkę. Tak można? Chyba nie.
Last forty H P.
Dobra, uwaga. Będę powitywał, że tak powiem. Ale to się odbędzie.
T T.
Tak. No. A więc y, dzięki Niekryta Anonimka za followa piątka. Trz. I napisz coś w ogóle na tym, na czacie, bo ja to wszystko czytam. A w ogóle to leci na tuby, więc widzisz, będziesz, kurde, zapamiętana do końca życia. Chyba to poleci na tuby, jeśli będę wiedział, że będę mógł to zapisać potem, po zakończeniu streama. Dobra, no mam cztery K, no i co ja mam <laughs> zrobić? A ja oni nie, nie chcę się nawet poddać, nie? To mi się podoba, żeby nie było. Okej. Dobra, jolo, już raszuję, żeby kile tylko zdobyć. Mhm. Jak tu nikogo nie ma, to co ja, co ja mogę tutaj zrobić? No zobaczcie. Ja pierdzielę, i ostatni. Dajcie mi chociaż. Dobra. Spierdzielił. A miałem taką szansę. Dobra, nieważne. Zasmokuję im. Znaczy tej osobie. Dajcie. Hello. Dobra, teraz trzeba pokazać klasę S A W P. G G W. Kiedyś napisał właśnie tak, um, typo napisał G G well play i wyszedł. I potem się poddali. Na Mirku to było. Tak było, potwierdzone info. Dobra. To teraz muszę pokazać klasę. Dziękuję. Nie, to jest słaba gra. Nie polecam. Nie, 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 nie. Nie, to jest słabe, nie. Co ja zrobiłem? A czasami mi takie strzały wchodzą z A W P, że sam się dziwię. A zwykłego typa z mida nie umiem zabić. Nie. Aha, jeśli chcecie mm, dodać mnie na Steamie, to, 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 to nie wiem. To link w opisie. I przyjmuję każdego. Ale ja nie mogę zaproszeń wysyłać. Ej, bo cię od longa wezmą.
I think they go B.
Ziel... A, nie. Ten. Bo zielony jest, to nie. To, to go nie wezmę. Plan... Chciałem powiedzieć plantuję. Typu.
Ale co to jest za zabawa z tymi? Z autokampami. G trzy S G jeden. Dokładnie. O, ale flesza dostał. Dobra. W sumie ten flash nie jest taki głupi. Może głupi. O, o dobrze. I ostatni. Pewnie w tym smoku siedzi. Nie, tu Nelson. O, to był beznadziejny. Jeszcze bez defusera. To tak samo jak moje strzały, nie wiem, w plecy.
Echo?
Nie polecam. No! What the fuck?
No.
Ja tu heheszek. Mm, tutaj unranked, a tak normalnie to legendary. Nie, czekaj, co ja gadam. Ig... Le. Co to jest le? Legendary Eagle, tak? Tak. No to Legendary Eagle. Ale nie gram jak Legendary Eagle, bo jestem wykierowany. No nie poradzisz nic, no. Hmm, jakby to zrobić? I tu jest taki darmowy wallhack, wam powiem. O, ale mnie nie spłonisz. Tutaj. Czekajcie, zrobię tak. Tutaj widać cień. Zauważcie. Znaczy, jak ktoś tu wejdzie, nie z przeciwników, to przed jego wbiciem widać cień. Ej, ogólnie to jest z dwóch.
B.
<laughs> Jesteśmy na longu.
Tunnels. Upper tunnels.
Ziomek sobie pobiegnie? Nie no, nie wiem chyba. No to zobaczymy. Mm. W sumie to ja nie mam pojęcia, co mam tu zrobić. A więc tak, jest trójka na dwójkę. Wow, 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 co, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, bo on tu zraszuje. Ej. Gdzie jest paka? Tam jest paka.
Tunnel. Last. Last tunnel.
Fuck it, ten pro. Pierdziel się, typie.
Nice.
So fucking much. Really, ninja. Really, really, my friend. Dobra, easy to było. Już mam pięć killi, a mój przedostatni ma dwanaście. No what the fuck. Naprawdę.
To też jest bez sensu flash. Ale co ja poradzę. To jest nawet dobra miejscówka czasami, tylko że zależy, czy grają A W P, czy nie. O. Jak, albo jak nie skaczą, to czasami też jest fajnie. No, to jest chyba... Chyba... Double. No chyba to się nie puszy.
Short, oh short.
Czy ja wiem?
Short, short, short.
Może nie. Jolo! Dobra.
Too long, look out.
Patrz, mam, patrz. Ale nikogo znajdę nie zrobiłem. Jakiegoś igla mam tu. Jakiś dwóch na longu jest. Dajcie mi tego ostatniego, błagam. Jest! siedem kili? siedem, dobrze liczę. <laughs> dwanaście mają. Open F. Przecież to ja was porobiłem, miałem dwa kile. A, no w sumie to zdobył M V P, to nie. To was nie porobiłem. Dobra. What is the plan? Chyba dobrze to wszystko mówię po angielsku.
Rush B.
Okay. Nawet u nich byłbym... No nie, nie byłbym. Chociaż... siedem? Nie. Byłbym trzeci od końca. Oczywiście nie patrzę na punkty, tylko patrzę na kile. Ej, ale mi zaczęło lagować tak trochę. Nie, pogadasz. What the hell? O, o. Houston, mamy kurde problem. Musiałem przeładować szybko. Ale patrzcie, jak pobiłem. siedemdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt. piętnaście. Dobra, już dwie asysty zgadałem. Czyli full. I nawet mnie nie wbiło do góry. To jeszcze trzy punkty mam. Ale mam trzy M V P. Czyli nie jest tak źle ze mną H P T. Comeback. Comeback is real. A jolo. Pójdę jakimś rushem na longa. Dobrze mówię? Tak, to jest long. I oczywiście kto nie trafił. Ej, o co chodzi? dziewięćdziesiąt cztery! Czemu ja zawsze tak mam na odcinkach? Jakbym zachował tamte te, tamte nagrywki, co ja kiedyś ten... Co kiedyś mi nie wyszły po prostu i ten... I zawsze tam było dziewięćdziesiąt cztery zadawałem, dziewięćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. I zawsze miałem najwięcej asyst yy, z teamu. No a tutaj nie mam. To jestem drugi pod względem.
No dobra. Match point. No to super sobie pograliśmy. Długo strasznie, nie? Jakieś, nie wiem, pół godziny? A nawet nie. Bot Rudolf. Czemu oni chcą go skikować? Przecież on jest pierwszy. Okej, <laughs> okay. Nie pytam. Come back to lose. Ale tu heheszki mi się trafiły. Ja tego nie mogę wstawić na YouTube. Bo będzie, że jestem kierowany. Na dwóch kontach. Kurde. Tego nie przemyślałem. Ja zabiłem. No nie. Dobra, i zobaczmy rangę. O, D M G. Ej, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. G G guys. Albo nie, dobra, tutaj nie będę robił screena. Ale D M G to nie jest tak strasznie. To jest jedna ranga różnicy. A zobaczmy, na jakiego graliśmy. D M G, D M G, M G jeden i trzy D M G. Pewnie jakbym otwierał, to bym zdobył tego le. Chociaż wątpię. Ej, no serio, jestem zadowolony z tej rangi. Nie jest tak źle. Po dziesięciu grach, jak widzicie. Udało mi się. A w sumie nie wiem, ile przegrałem. Raczej wszystko mam na wygranym. O, tu mam na przegranym, tu mam... <laughs> Tu właśnie był ten, ten. Eee, surrender. No, tutaj jakieś dwie po-, pod rząd przegrałem. Ale coś mi chyba nie szło, co? Nie, no drugi byłem, pierwszy byłem. Pierwszy, drugi. A tu? Pierwszy. A ja wygrałem, wygrywam jakieś gówno pewnie. Trój, trzeci, trzeci, ostatni. <laughs> What the fuck. Pierwszy. O, tutaj jakoś rządziłem tą grą, widzę. No i tu też ostatni. No dobra. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!